Przerwana passa zwycięstw. Ten remis dzisiaj to trochę jak porażka dla nas.
No tak, myślę, że dobrze weszliśmy w ten mecz, kontrolowaliśmy od początku. No niestety przydarzył nam się błąd. Po, po swoim błędzie tracimy bramkę. Myślę, że później też kontynuowaliśmy tą dobrą grę. Udało się strzelić na jeden jeden i w drugiej połowie to, to samo. Po, po własnym błędzie, po moim błędzie, gdzie łatwo dałem się ograć rywalowi i traciłem bramkę, ale chwała, że, że udało nam się zremisować ten mecz. <clears throat>
Właśnie wszyscy mówią, że ten punkt trzeba szanować, ale chyba w takim ostatecznym rozrachunku to o tym drugim miejscu to już w tym momencie możemy zapomnieć. I chyba pozostaje skupić się na tym, żebyśmy zajęli w tabeli jak najwyższe miejsce, żeby zagrać chociaż ten jeden mecz barażowy u siebie na Reymonta.
No tak, dokładnie. Na pewno musimy teraz się skupić na, na tym trzecim miejscu, żeby wszystkie mecze rozgrywać u siebie. Tak jak już pan właśnie powiedział, no szkoda na pewno, na pewno tego meczu, bo jeśli byśmy go wygrali, to jeszcze byśmy mogli zająć to drugie miejsce. <clears throat>
No muszę ci powiedzieć, że dawno się tak nie denerwowałem w końcówce na meczu Wisły, bo nawet, nawet z Chrobrym Głogów jak przegrywaliśmy po tej szybko straconej bramce, to ja miałem jakąś taką pewność, że ten mecz wygramy, a tutaj ten Bruk-Bet dzisiaj postawił wam ciężkie warunki, a ta druga połowa w wykonaniu Bruk-Betu to też takie wybijanie trochę was chyba z rytmu.
No tak, no to jakby jak było widać w drugiej połowie, zawodnicy Bruk-Betu bardzo dużo i długo grali na czas. No troszkę można powiedzieć, nas to wybiło z rytmu, ale tak jak już wcześniej powiedziałem, najważniejsze, że strzeliliśmy tą bramkę na dwa dwa i też mieliśmy swoje sytuacje, żeby, żeby ten mecz wygrać.
Chciałbym cię zapytać o ułożenie linii obrony w tym dzisiejszym spotkaniu. Jak ty wychodzisz do przodu, to twoje miejsce w tym bloku defensywy troszeczkę zastępował dzisiaj Igor Wasicki. Jak ci się gra z Igorem w porównaniu do, do jego konkurenta w składzie?
No myślę, że z, czy z Biedrim, czy, czy z Łasicą mi się bardzo dobrze gra, też się rozumiemy. No i też trener oczekuje ode mnie, żebym wychodził wysoko i też z tyłu zawodnicy tej, z tej lewej strony wiedzą, wiedzą, co mają robić, wiedzą, że mają mnie asekurować. No i wtedy przechodzimy na, na trójkę obrońców.
To też nie sposób zapytać o Łukasza Zwolińskiego. Czy już w szatni, nie wiem, były jakieś próby odczarowania, yy, odczarowania tego napastnika, żeby zaczął strzelać? Bo nie ma co ukrywać, że chyba wszyscy kibice czekają na to, żeby w końcu strzelił gola i się przełamał. Ale też no, nie ma co ukrywać, że liczymy, że przełamie się w tym kluczowym momencie w tym sezonie, może w tym meczu barażowym i wtedy to już nikt nie będzie pamiętał tej całej wiosny, tylko właśnie jakieś takie kluczowe, kluczowego gola, oby, oby tak było, nie? Jakiegoś kluczowego gola.
z tego meczu, który będzie przed nami. To co, coś tam czarowaliście? Czy, czy też nie?
Nie ma też co, co, co czarować. Łukasz, masz swoje sytuacje. Dzisiaj też miał bardzo dobrą sytuację, gdzie zawodnik wybijał z, z linii. No ma na pewno troszkę pecha, ale my bardzo w niego wierzymy. Jest to bardzo dobry napastnik i, i wiemy, że jeszcze da nam bardzo dużo szczęścia i moim zdaniem i też innym zdaniem właśnie w tym kluczowym momencie pomoże bardzo Wiśle.
Na dzisiejszym spotkaniu w Niecieczy byli nasi kibice w sektorze gości i nie tylko, bo myślę, że tutaj tych kibiców to w ogóle było bardzo mm, dużo. Jak się grało dzisiaj na wyjeździe, ale z takim naprawdę mocnym e, wsparciem naszych kibiców, bo też myślę, że było ich słychać bardzo dobrze.
Tak, na pewno nam się dużo lepiej gra z naszymi kibicami i też w końcu jakiś klub wpuścił naszych kibiców. Mam nadzieję, że, że to będzie coraz częściej. Tak już jeszcze raz się powtórzę, jak wcześniej, że dużo lepiej nam się gra z kibicami.
Super, dziękuję Ci bardzo i życzę powodzenia w tym kolejnym meczu z Wisłą Płock.
To jeszcze tylko jedno pytanie, bo dzisiaj ten mecz trochę przypominał to, co działo się w Gdyni, czyli teoretycznie, może praktycznie kontrolujecie to spotkanie dosyć dobrze, natomiast tak naprawdę jakieś dwa błędy indywidualne powodują, że jest strata punktów i no tak się zastanawiam, czy, czy jest coś groźniejsze dla was niż wy sami tak naprawdę.
No właśnie ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie, ale jak właśnie już pan y, powiedział, myślę, że jakbyśmy się wystrzegali tych błędów, y, to na pewno by się nam dużo lepiej, dużo łatwiej grało. Nie, nie, nie tracilibyśmy na pewno tak głupio bramek, ale jesteśmy moim zdaniem tak dobrze drużyną zorganizowaną i, i po, nawet po stracie tej, tej głupiej bramki to potrafimy powrócić do, do tego, co mamy grać i, i myślę, że tak dzisiaj było.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.